Odcinek powstał przy współpracy z RedDevils kropka p l. Zapraszamy Was serdecznie do odwiedzenia ich profilu na Twitterze RedDevils podłoga P L. A teraz zapraszamy do odsłuchania odcinka. Cześć! Cześć, witajcie. Nagrywamy dzisiejszy podcast tuż po meczu ze Świętymi. Jest to mecz wygrany, trzy punkty zostały na Old Trafford, trzy bramki strzeliliśmy temu zespołowi, który, przypomnę, przed naszym spotkaniem miał zero punktów w tabeli. Moimi gośćmi oraz waszymi w studiu jest Olek oraz Patryk. Cześć panowie.
Witam wszystkich słuchaczy, miło Ciebie wreszcie usłyszeć, Maćku, po przerwie i punkty wróciły na Old Trafford, bo graliśmy na wyjeździe, na zawsze groź-, groźne starcia wyjazdowe.
Przepraszam, faktycznie. Tak.
Tak, cześć panowie, witam was, e, Olku, witam ciebie Maćku po długiej przerwie, dobrze cię słyszeć. E, no i co, dzisiaj pozytywnie, mam nadzieję, będziemy rozmawiać o maszynie Erika ten Haga.
Tak, pozytywnie. Nie ustrzegłem się błędu, faktycznie masz rację, był to mecz wyjazdowy, wróciły na Old Trafford. Punkty, trzy bramki. W zasadzie, no, wydaje mi się, że mogliśmy wygrać ten mecz wyżej. Przyznam się bez bicia, że trochę jednym okiem, ale mam tutaj w studiu ekspertów na szczęście, którzy widzieli mecz bardzo uważnie i podzielą się z wami feedbackiem dotyczącym tego spotkania. No, wreszcie przydało się wrócić z jakimiś punktami, bo, bo te pierwsze kolejki, jak wiemy, nie były najlepsze w naszym wykonaniu. Przypomnę, że ze Świętymi radzimy sobie różnie, no ale jednak zdarzyło nam się wygrać bardzo wysoko z nimi w ostatnim, w ostatnich latach nawet, więc tutaj raczej spodziewałem się, spodziewałem się kompletu punktów. No a poza tym cieszy na pewno bramka wszystkich trzech panów, nie? Bo, bo oczywiście Rashford jak strzeli bramkę, to zawsze jest dobrze, bo to mu pomoże może wrócić do, do jego dyspozycji, zresztą zaraz o nim też porozmawiamy. Debiutancki gol Matthijsa de Ligta, no i, i, no i Garnacho tym razem znowu nie zawodzi. Cieszymy się bardzo panowie, no ale statystyki statystykami, jak ten mecz wygląda naprawdę i kogo chcielibyśmy wyróżnić na plus i, i może rozwijmy trosze, troszeczkę więcej, jak przebiegało to spotkanie. Olku, ciebie poprosiłem o taką analizę trochę taktyczną pierwszej połowy, natomiast Patryk może skupi się na drugiej połowie, tak żeby was po, sprawiedliwie podzielić. Co wy na to?
No okej, to w takim razie ja zacznę. Myślę, że ta pierwsza połowa była trochę może rozsądniejsza, inaczej wyglądała niż dotychczasowe spotkania w tym sezonie, bo jednak gdzieś graliśmy troszeczkę cofnięci.
Proszę bardzo.
Generalnie klasycznie dla nas chcieliśmy dość głęboko rozgrywać tą piłkę i próbować bezpośrednio, szybko przesuwać ją wyżej i to na początku się nie udawało, bo po raz, że Southampton na początku meczu dobrze radziło sobie z wysokimi odbiorami tych naszych prób rozegrania. By-, były też takie niestety rozpaczliwe obrazy, gdzie głęboko i odważnie, heroicznie, ale jednak właśnie trochę rozpaczliwie broniliśmy się przed Beniaminkiem. Były problemy z wyjściem z własnej połowy. Natomiast kiedy wydawało się, że już wszystko się zawali i będziemy kolejny raz po prostu tylko przeklinać przed, przed spotkaniem naszego Manchesteru, to Andre Onana bohatersko obronił rzut karny i od tego momentu tak naprawdę ten obraz naszej gry się zmienił. Od razu ruszyliśmy do ataku. Ładny gol De Ligta. Generalnie fajnie byliśmy ustawieni tam przy tym rzucie rożnym, bo Bruno mógł mieć trójkę adresatów tak naprawdę. Był tam też Zirkzee, Rashford i strzelec holenderski. Także wyglądało to fajnie. Jeżeli chodzi o ten gol Rashforda, to myślę, że taka, no po prostu zawsze dobrze, kiedy nasi ofensywni piłkarze są w formie. Też trzeba tutaj akurat właściwie każdy zawodnik z tej stricte ofensywy miał jakiś udział przy golu, ale musimy brać poprawkę na to, że to jest Southampton, Beniaminek, który w tamtym sezonie Championship z tych, spośród tych drużyn, które awansowały, stracił najwięcej goli i generalnie nawet jak były te momenty, kiedy oni nas powiedzmy cisnęli, to było widać, że brakuje jakości piłkarskiej. Głównie robili to skrzydłami, absolutnie Dalot koszmarny w obronie. Z dużą łatwością rywale go wygrywali z nim pojedynki, było tam sporo miejsca, nie zawsze wraca, wracaliśmy na czas. I, i, i generalnie no to strzeliliśmy te dwa gole, końcówka pod nasze dyktando, było trochę nerwowo, trochę chaosu, ale skończyło się to pierwsze czterdzieści pięć minut, dając optymizm na, na dużo więcej w drugiej części spotkania.
No to może ja przejdę do drugiej połowy, co? No właśnie, także <laughs> to ja przechodząc do drugiej połowy. W zasadzie nie działo się zbyt wiele w drugiej połowie. Widać było, że, że Southampton było już troszeczkę zabite tym, tym wynikiem z pierwszej połowy i, i, i niezbyt chyba wierzyli w to, że uda się im odrobić tą dwubramkową stratę. No i byli taką drużyną, czy im zależało, nie powiedziałbym. Dosyć, yy, dosyć leniwie grali, nawet nie starali się nam zagrozić, natomiast my kontrolowaliśmy tą drugą połowę. Yy, I mam wrażenie, że troszeczkę oszczędzaliśmy siły, bo wiemy, że teraz ten terminarz jest napięty, gramy praktycznie yy, co trzy dni, także, także te siły były oszczędzane w drugiej połowie. Yy, Jakoś nie staraliśmy się przyspieszać, nie staraliśmy yy, się wejść na wyższe tempo. Myślę, że gdybyśmy na to, na to wyższe tempo weszli, to, to Southampton było na tyle, na tyle po prostu zniechęcone i, i słabe też, że, że te cztery pięć bramek mogliśmy strzelić. Natomiast, yy, natomiast my postanowiliśmy te siły zachować.
Na koniec, yy, na koniec jeszcze Alejandro Garnacho dołożył trzecią bramkę yy, po, po, dobrym, po dobrej asyście, w zasadzie po fajnej akcji też yy, całej naszej drużyny. Tam Casemiro ładnie wystawił do skrzydła piłkę Dalotowi, <clears throat> który, który ładnie dograł do, do Garnacho. Ten umieścił pod ladą piłkę mocnym uderzeniem, nie dając bramkarzowi w zasadzie nic do powiedzenia. W drugiej połowie, co jeszcze można powiedzieć, zadebiutował Manuel Ugarte, także to jest na pewno jakiś tam... Jego występ też nie był zły, moim zdaniem, w moich oczach bardzo pozytywnie się pokazał Urugwajczyk. Natomiast no, druga połowa nie obfitowała w jakieś niesamowite y, sytuacje. Była jedna, była jedna, można powiedzieć, czy stuprocentowa, no bardzo, bardzo dobra szansa y, Josha Zirkzee. Y, natomiast tam nieszczęśliwie y, strzał, można powiedzieć, był dobry, bo był obok Aarona Ramsdale'a, który rzucał się w drugą stronę kompletnie niż, niż strzał był skierowany, natomiast tam y, jeden z obrońców świętych dołożył nogę i zablokował to uderzenie, także Josh znowu dzisiaj bez gola, natomiast, natomiast bardzo podoba mi się jego gra i to, ile wnosi do naszego zespołu. Widziałem też, tak troszeczkę odbiegając od tematu drugiej połowy, ale szybciutko to powiem, takiego tweeta, że, że Zirkzee yy, starający się, yy, starający się yy, utrzymać linię pomocy i ataku United po, yy, poprzez podania między, między dwoma liniami, tak żeby wyglądało to jak drużyna, i tam taki chłopak w afro yy, tańczący breakdance, także no trochę tak to wygląda, że Josh próbował w tym meczu yy, tą linię pomocy z atakiem łączyć. No fajnie to wyglądało, ale, ale tak już kończąc, to w zasadzie ta druga połowa nie obfitowała w jakieś świetne, yy, nie była jakimś świetnym widowiskiem, także, także myślę, że, że to wszystko, co mam do powiedzenia na temat tej drugiej części meczu.
Czyli mecz w sumie bez historii, wygrany trzy, trzema bramkami, punkty przywiezione. Oszczędzamy siły na potężne Barnsley w pucharze. Przypomnę, drużyna jest to szósta w League One, czyli w trzeciej e, lidze rozgrywkowej Anglii. Potęga naprawdę angielskiej piłki. Niedawno całkiem przegrała ze Stevenage trzy zero w ostatniej kolejce, więc myślę, że dobrze, że się zbroimy. Ciekaw jestem, dlaczego takie... Znaczy, no wydaje mi się, że po prostu komfortowo była to, była to wygrana i nie chcieliśmy tam za bardzo jakoś chyba nic więcej zrobić w tym meczu i tyle. Um, panowie, czyli na plus, na minus którego piłkarza chcielibyście oprócz Dalota jeszcze wyróżnić tak, tak szczególnie? Czy ktoś jeszcze zasłużył sobie na jakieś tutaj zjeby od, z naszej strony oprócz, oprócz Dalota?
Ja bym powiedział po pierwszej połowie Kobbie Mainoo, <laughs> natomiast e, poprawił się po przerwie zdecydowanie e, ten nasz kocik e, i, i, już, i już grał fajnie w tej drugiej połowie Kobbie.
Mm.
Natomiast tak, pierwsza połowa no troszeczkę tak jakby został w szatni Kobbie. Nie nadążał, był taki, mam wrażenie, byle jaki w swoich zagraniach, natomiast w drugiej połowie jak najbardziej już solidnie się pokazał. Mm, a tak, no to faktycznie ten Diogo Dalot w pierwszej połowie był mocno kręcony, natomiast też powiedziałbym, że drugą połowę zagrał już lepiej. Yy, ogólnie myślę, że większość zawodników pokazała się z tej lepszej strony, moim zdaniem.
Zgodzę się, Kobbie faktycznie był bardzo nie, no niepewny występ w tej pierwszej połowie. Generalnie trochę go wrzucamy na karuzelę, jak on ma pełnić rolę tego jedynego defensywnego pomocnika. Moim zdaniem o wiele lepiej to będzie wyglądało, jak już zacznie grać u boku Ugarte i jednak będzie też mógł, będzie go, ktoś mu pomagał w tej defensywie, a on sam będzie miał może więcej szans do gdzieś podłączania akcji, przechodzenia wyżej. No nie jest to spotkanie, po których, po którym jest jakby wielu piłkarzy na minus do wyróżnienia. Maguire wszedł i od razu zarobił żółtą kartkę, to może być taka, taka kwestia. Zirkzee mi się podobał, to co mówi Patryk, to jak on podłącza się do rozegrania, jest fantastyczne i bardzo przyjemnie się to ogląda, natomiast też w, w sumie w pierwszej połowie, o tym nie wspomniałem, miał tą swoją też taką okazję na wślizgu i, i być może też powinien wykończyć. Na pewno od niego nie spodziewamy się, co mówimy już któryś raz z kolei, wielu goli, ale przy tych sytuacjach, do których on dochodzi, jednak oczekujemy, że, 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 że takiej, ta, takich szans po prostu no nie będzie marnował, ale na spokojnie, na razie to i tak wygląda fajnie. Dobrze moim zdaniem Zirkzee współpracował z Rashfordem, mieli taką jedną szybką, fajną akcję kombinacyjną i generalnie może zacznę tutaj wymieniać tych piłkarzy, którzy najbardziej mi się podobali. I tutaj powiedziałbym, że Amad, on też w pierwszej połowie brał udział przy kilku kontrach, chociażby do Bruno miał taką sytuację, gdzie zachował się lepiej niż, bardzo, niż w meczu Brighton, gdzie sytuacja była podobna, po prostu musiał szybko przerzucić futbolówkę na drugie skrzydło, zrobił to nieźle, wykreował w tym spotkaniu z Southampton pięć szans. Kolegom generalnie do, po tych czterech spotkaniach właśnie jest zawodnikiem, który najczęściej tworzy okazję swoim kolegom, ma łącznie ich na koncie dziesięć, drugi Garnacho pięć, Bruno z Rashfordem po cztery. Trochę Iworyjczyk momentami Można powiedzieć, na, za dużo naoglądał się może Garnacho czy Rashforda, jest zbyt pazerny, zbyt szuka gola i ciągnie kilka akcji zbyt długo samodzielnie, ale jednak mimo to właśnie potrafi kreować, jest bardzo aktywny, chętnie gramy tą prawą stroną i naprawdę mi się podobał. Myślę, że za tego gola tak wyróżniłbym De Ligta. On miał w pierwszej połowie taką sytuację, gdzie z dużą łatwością został ograny przez Walkera Petersa, ale nie było z tego konsekwencji. Generalnie raczej występ ogólnie naszych stoperów na plus, więc De Ligt, Amad i którego tutaj trzeciego zawodnika wyróżnić. <laughs> Nie wiem, bo szukam inspiracji u was.
Ja bym, jakbym mógł ci podpowiedzieć, to ja bym jednak wyróżnił e, e, chyba Lisandro Martineza albo Andrzejka Onanę, bo jednak od niego to się wszystko zaczęło, od tego rzutu
No, obronił karnego, tak.
Tak, Onana i, i miał też te swoje interwencje po tych błędach Dalota, też, też dobrze interweniował, więc tak, Onana tutaj.
karnego. No właśnie. Tak, tak.
Po, de- po odejściu De Gea zapominamy, że często należy jednak bramkarza również wyróżniać za po prostu interwencję, bo zdarzyło nam się to robić, podniecać się bardzo mocno tymi spektakularnymi interwencjami De Gea, które były w zasadzie normą teraz, powinny być. A co z Ugarte, panowie, bo jako zmiennik w siedemdziesiątej trzeciej minucie odnotował, piszą wszyscy, że dobre spotkanie i wszystkie podania, których, których się podjął, doszły do celu, wszystkie kiwki, których się podjął, czy odbiory piłki również były skuteczne. Czy to będzie nasz regularny starter w tym momencie, czy nie?
Czekam trochę na cięższy sprawdzian, bo tak jak mówił Patryk, Southampton w drugiej połowie po prostu nie wyszło na murawę, więc myślę, że po tej próbce trochę no, nie jest ona miarodajna, bo jednak i my, i to jest fajne, że mogliśmy sobie wreszcie, nie pamiętam już o, takiego ostatniego meczu, gdzie mogliśmy po prostu, oczywiście dla kibica jest to nużące, ale mogliśmy podawać sobie tą piłkę, nie angażować się, nie wykonywać nie wiadomo ilu sprintów, jakichś właśnie heroicznych prób odbioru. Po prostu graliśmy spokojnie, mieliśmy mecz pod kontrolą, to się naprawdę nie zdarza. Mieliśmy spokój. Southampton natomiast nie, nie chciało atakować, więc tutaj e, okej, debiut. Warto wspomnieć, że tych podań było raptem trzynaście, więc to też spokojnie, to fajnie wygląda w statystykach, że każda piłka celna, ale jak popatrzymy na to i konkretną liczbę tych zagrań, no to widać, że jest ich mało, bo też miał i mało czasu na grę, więc spokojnie to, co miał zrobić, zrobił. Czekamy na cięższe sprawdziany, które na pewno nadejdą.
No już z Barnsley mamy szansę <laughs> na prawdziwy sprawdzian. Mecz, mecz pucharowy. Zaczynamy grać na drugim froncie. Panowie, ja jeśli chodzi o dzisiaj, mnie tylko tak zastanawia jeszcze oprócz tego, to patrząc na, na statystyki, cztery żółte kartki, to nie mało w takim spotkaniu z Sotą, które zarobiło, no
Z czego jedna absurdalna kompletnie yy, o Bruno Fernandesza, kiedy, <laughs> kiedy walczył o to, aby piłka nie wyszła z boiska.
Miał sędziego liniowego za plecami, ten podniósł chorągiewkę, sędzia główny nawet nie zagwizdał, Bruno piłkę kopnął i dostał za to żółtą kartkę. Totalny absurd, yy, jeśli chodzi o tą kartkę, i było więcej takich absurdalnych zachowań arbitra, mam wrażenie, w tym meczu, który, który chciał...
Czyli wracamy. Znowu wszyscy się nam boją i próbują po prostu za nas, za nas.
No chłopie, tak. Kolejny tytuł nadchodzi, nie?
Nie, ale to było w dwie strony troszeczkę, to było troszkę w dwie strony też, Southampton też zostało parę razy tam ukarane, <laughs> ukarane bez powodu.
Wielki Manchester United nadchodzi, tak jest. Znowu. Musimy zacząć znowu kupować sędziów, tak jak za wielkiego Alexa Fergusona.
Ja mam, ja mam do was pytanie, bo ten mecz nie dał nam na to odpowiedzi, ale w taki trochę pozytywny sposób, bowiem i Amad zanotował asystę i po prostu dobry występ. Rashford był aktywny w tym spotkaniu, oddawał groźne strzały, jeden z nich zakończył się bramką, no i Garnacho wszedł, zmienił Rashforda również z golem i jak, jak widzicie tutaj to docelowe na następny mecz, powiedzmy już ligowy, nie ten pucharowy, bo tam wolałbym rotować. A akurat te zmiany dzisiaj to też na plus i takie wcale nie, niezbyt częste u nas, że oszczędzamy siły, więc to okej. Niemniej jak widzicie to zestawienie skrzydłowych, kto do podstawy, bo ja, jeżeli chodzi o moje zdanie, to chyba zostałbym na razie, patrząc na to, że w meczu z Liverpoolem Rashford mógł mieć dwie asysty, teraz o, miał gola, Amad wygląda świetnie, a właśnie Garnacho sprawdza się i to działa w roli tego super rezerwowego, więc chyba bym przy tym został, ale ciekaw jestem, jak wy to widzicie.
Ja bym to widział podobnie, to znaczy też bym, myślę, że też bym zrobił tak jak, jak dzisiaj, w sensie zmieniałbym tego zawodnika, który, któremu trzeba nałożyć, znaczy inaczej. Myślę, że Rashford będzie dobrym przykładem, aby nałożyć na nim trochę presję w postaci właśnie walki o to, o to lewe skrzydło. Garnacho jest zawodnikiem dobrym, który wchodzi z ławki. W zeszłym sezonie pokazał, że może być również starterem, ale sezon w tym, tym roku zaczął tak sobie, powiedziałbym. Obaj zresztą zaczęli tak sobie. I tutaj to by dobrze działało. Dopóki Amad jest tak, w takiej dyspozycji jednak dobrej, to, to zostawiłbym to tak jak jest, czyli Garnacho może grać na prawej i na lewej stronie, więc zmieniałbym go albo za Rashforda, albo za Amada. Tak bym wychodził. Rashford, Amad w wyjściowej i, i zmiana Garka za któregoś z obu panów. Ale myślę, że częściej za Rashforda niż za Amada.
A co gdybym powiedział, żeby Amad zastąpił Bruno na dziesiątce i Garnacho zagrał na prawym skrzydle?
I byłbyś
<laughs>
Wyrzucilibyśmy cię z redakcji.
szaleńcem.
Nie, śmie- <laughs> śmieję się.
Tak.
E, oczywiście się śmieję.
Mason Mount. Mason Mount tam.
E, zrobiłbym, <laughs> zrobiłbym tak samo jak wy, bo też patrząc na ten impact, jaki Garnacho daje wchodząc z ławki, no to moim zdaniem robi on świetne liczby. E, w Community Shield bramka z, z, z City, na, przeciwko City. Później z Brighton też ten gol, który Zirkzee dotknął kolanem, będąc na spalonym, więc finalnie tej bramki nie było.
Dzisiaj bramka w pierwszej kolejce z Fulham, asysta. No robi garnek, robi garnek te, te liczby wchodząc z ławki. Jest groźny, jest groźny na zmęczonych obrońców, bo jest bardzo dynamiczny, nie boi się tego dryblingu, nie boi się podejmować pojedynków, także jak najbardziej Alejandro na razie z ławki jak najbardziej pasuje. No i właśnie, żeby wywierał tą presję na Markusie, nie? Bo, bo taka prawda i na Markusie i Amadzie w zasadzie, no bo może, może Alejandro grać na obu skrzydłach. Także to jest taki ból głowy, ale jak najbardziej pozytywny, więc, więc chyba tylko możemy się z tego cieszyć, że, że wracają y, ci zawodnicy do, do formy y, ofensywni, mówiąc tu o skrzydłowych. No i że powoli, y, chodzi mi szczególnie o tego Markusa, który powoli, powoli do tej formy wraca, bo dziś już naprawdę to był lepszy mecz w porównaniu do, do poprzednich, był bardziej aktywny, tak jak Olek powiedziałeś, oddawał te, te groźne strzały. Także, także widziałbym to y, tak jak wy i, i na razie wychodził tak jak jest, a przy ewentualnej obniżce formy jednego ze skrzydłowych zastąpiłbym go y, naszym Argentyńczykiem.
Mamy też jeszcze Brazylijczyka.
No dobrze jest mieć taki problem.
Antony czeka na razie w kolejce.
Mamy jeszcze Brazylijczyka.
Jeszcze mamy. W ogóle Antony miał dzisiaj wchodzić na boisko.
Jezus, ja zapomniałem całkowicie o tym piłkarzu. Miałem taki dobry dzień, Olek.
Ale my Ant- Anton, Antony miał dziś wchodzić na boisko, w ogóle on tam stał przy linii, nie wiem, y, czy dostrzegł ktoś z was.
<laughs> Dlaczego? Zrobił swoją minę byczka? Nie zrobił.
Aczkolwiek De Ligt wtedy chyba nie, nie, nie zrobił niestety.
O, szkoda.
De Ligt został wtedy ściągnięty z boiska i, i Casemiro wszedł za De Ligta, więc Antony musiał usiąść z powrotem na ławce.
To ciekawe.
Także tyle z jego cameo dzisiejszego.
Jak, jak, jak Olek wspomniał, mamy jeszcze Brazylijczyka, autentycznie zacząłem się zastanawiać, o kim mowa. <laughs> Bo nie charakteryzuję go w ogóle jako Brazylijczyka, tego piłkarza.
<laughs> No to prawda, to prawda, ale jego szanse bym upatrywał właśnie w tym meczu z Barnsley.
Nawet jako piłkarza.
No, niech tam zacznie, tak? Dobry, dobry występ w Carabao Cup.
No tak, tam powinniśmy grać w drugim składzie, dokładnie, drugim składem. No, panowie, y, czyli mamy zaraz y, Carabao Cup, y, hmm, kiedy to jest? Niech spojrzę, y, siedemnastego, czyli już za trzy dni. Y, Ja niestety nie będę mógł być znowu gościem na, na podcaście, gdyż muszę wyjechać na kilka dni, ale liczę na to, że, że zaraz po meczu nagracie podcast, jak to wyeliminowaliśmy Barnsley rekordową ilością bramek. Jeżeli mamy coś jeszcze, to czekam na wnioski formalne. Czy jest coś jeszcze do przedyskutowania po tak fascynującym widowisku, czy raczej chcemy dzisiaj już się pożegnać?
Pochwaliłbym Mazraouiego.
Ja bym jeszcze raz pochwalił.
Ma dobry start w drużynie.
<laughs> Właśnie.
Jest bardzo aktywny z przodu.
Okej.
A ja bym pochwalił naszą parę stoperów.
Okej.
<laughs>
Jezu, wystarczy jedno spotkanie wygrane i wszyscy są chwaleni.
No, dlatego powtarzam,
Nie, po prostu...
Dla, dla kontrastu prze... Tak.
powtarzam, że, jakiego my mieliśmy rywala.
Dla...
Nie bez, nie bez przyczyny wspomniałem o tym, bo ten
No tak.
Tak, tak.
kontekst może być w późniejszych spotkaniach, może nie tych najbliższych, bo tam mecz w Carabao Cup, a później Crystal Palace to okej, ale wiecie, jak na fali takich trzech spotkań na przykład zbudujemy jakąś narrację, to żeby później nie było niespodzianek, ale co mieliśmy do zrobienia w meczu z Southampton, zrobiliśmy, okej, jedziemy dalej.
Aczkolwiek, no tak jak Olek mówi, Mazraouiego możemy pochwalić, bo to już któryś mecz z rzędu, kiedy on się y, pokazuje z dobrej strony i tak samo myślę, że, że dziś nasza para stoperów, no na pewno Lisandro wyglądał pewniej niż w meczu chociażby z Liverpoolem czy we wcześniejszych spotkaniach y, ligowych. Mm, także, także to też może cieszyć właśnie, że ci zawodnicy powoli łapią ten rytm meczowy i, i chyba wracają do tej swojej y, formy, nie?
Fajnie, że nagraliśmy taki optymistyczny podcast w kontraście, w kontraście do, do poprzedniego, w którym Patryk, Patryka aż nie dało się słuchać, gdyż cały czas utyskiwał i wpadł w straszny rant.
Ach, ten hejt na Ten Haga.
Także pozdra- pozdrawiamy Roberta Steca, który, który tutaj wspomniał o hejcie na Ten Haga. Szkoda, Robert, że nie słuchasz naszych podcastów regularnie, tylko przesłuchałeś pięć minut jednego i wyciąg- wysuwasz taką opinię. Nie hejtujemy Ten Haga, tylko wypominamy mu merytorycznie błędy od jakichś prawie dwóch lat. Nawet jak był od początku trenerem, to, to już o tych błędach wspominaliśmy, bo czemu mielibyśmy o nich nie wspominać? Ja się...
To ja bym się może wypowiedział jeszcze, jak mogę, na ten temat.
Proszę, hejterze!
Bardzo proszę.
Tak jak ma...
Proszę, zaadresuj hejtera.
Tak, tak, bo ja jestem, właśnie ja jestem oskarżony tutaj.
Za, za, zaadresuj hejtera w tobie, tak.
Ja bym chciał tylko... Ja chciałbym tylko powiedzieć tutaj, że my regularnie na tych podcastach wytykamy te same błędy i no niestety, <laughs> ale po, po, po oglądaniu już drugi sezon tego samego w wykonaniu naszych piłkarzy chyba ma prawo człowiek się lekko zdenerwować. Natomiast też nie uważam, żeby to był hejt, po prostu była to, myślę, uzasadniona krytyka i wytykanie błędów, które się powtarzają któryś raz.
No chyba nie może być świętych krów, wiadomo, jeżeli chodzi o piłkarzy, to zawsze ich krytykujemy, ale trenerom też chyba można coś zarzucić. Myślę, że to nie byłoby pożądane, gdyby też trenerzy mieli być więksi od naszej całej drużyny. Natomiast dzisiaj możemy pochwalić za Ten Haga na pewno za te zmiany, za to, że dawał odpocząć tym swoim kluczowym e, piłkarzom. Było trochę chaosu, ale no nie, później kontrolowaliśmy przebieg meczu. Też wydaje się właśnie, że w tej pierwszej połowie troszeczkę inaczej podeszliśmy niż w poprzednich spotkaniach, z innym nastawieniem, troszeczkę na wstecznym biegu, ale i były z tego kontry i tą nawałnicę przetrwaliśmy, ostatecznie wygrywamy, więc po prostu my, wydaje się, oczekujemy dużo więcej, jeżeli chodzi o skalę wydatków i czas pracy trenera niż nic, co, a nic dość mocno było widać na boisku w meczu z Liverpoolem, po którym faktycznie w emocjonalny sposób, ale gdzieś wymienialiśmy to, co nam się nie podoba i nie podoba nam się, nie, nie podobało nam się to nie tylko w jednym meczu, ale tak jak powiedzieliście, w dość długiej perspektywie.
Dobra, panowie. Wiadomo, ja tutaj troszeczkę tak żartem, bo zawsze będą zda- zdarzały się takie, takie komentarze. Chciałbym powiedzieć, że to cena naszego, naszej popularności, naszego podcastu.
Ale ja spoko, no jak ktoś się z nami nie zgadza, to jest okej, nie?
Ja na pewno nie...
Ma-, macie do tego pełne prawo <laughs> jakby.
Nie, nie, oczywiście.
O.
Oczywiście, że tak. Nie, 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 no jasne, tylko, tylko nie, nie wyciągajmy też takich, nie, nie idźmy tak, tą drogą, taką retoryką, że, że ktoś tu kogoś hejtuje, bo nie uważam, że, że, żebyśmy tutaj kogokolwiek hejtowali, ani tak jak wspomniałeś, nie ma tutaj świętych krów. No może poza czasami się litujemy bardziej nad, nad Marcusem Rashfordem z jego, z powodu sympatii do niego, ale, ale błędy oczywiście jego i niedyspozycja, mówimy o niej bez, bez kozery i myślę, że tutaj raczej staramy się być sprawiedliwi w naszych osądach i merytoryczni przede wszystkim. Ale oczywiście jest to platforma.
No i obiektywni, nie? Przede wszystkim jesteśmy, taką mam, mam wrażenie.
Tak, tak, no tak, oczywiście, ale jest to platforma do dyskusji i bardzo się cieszymy, że, że komentujecie w ten sposób, także Robert, ja tutaj nie, chcę, nie chciałem cię urazić, ale oczywiście e, fajnie jak macie swoje zdanie na ten temat i, i, i dobrze, że podejmujemy tę dyskusję wspólnie, bo jest nas bardzo dużo kibiców i każdy może mieć inne zdanie. My, my mówimy o tym, co, co obserwujemy sami. Panowie, jeżeli już nie ma nic więcej, przynajmniej z mojej strony ja nie mam nic do zaadresowania, oprócz faktu, że oczywiście będziemy losowali nowych mm, zwycięzców konkursu na nagrody rzeczowe, w których główną nagrodą, przypomnę, była koszulka do wyboru tego, tegoroczna, ponieważ żaden z, z wygranych nie zgłosił się po, nie, nie, no nie skontaktował się z nami celem wymiany mm, jakichś danych kontaktowych, więc wylosujemy nowych i dowiecie się o nich wkrótce. Obserwujcie nasz profil na Twitterze X oraz obserwujcie grupę Manchester United kropka P L na Facebooku, jak również patrzcie na feed na YouTubie, w którym również będziemy tagować wygranych oraz w komentarzach będziemy również o nich wspominać. Ponownie dajemy im siedem dni, także bardzo proszę, nie zawiedźcie nas, bo, bo bardzo wiele osób wzięło udział w tym konkursie i pewnie każdy chciałby zostać wylosowany, więc jak ktoś się nie zgłasza i ignoruje powiadomienia, no to jest trochę słabe. A chcielibyśmy, żeby tego typu konkursy stały się regularne. No, już dobra. Oddycham. Dziękuję bardzo panowie i życzę miłego weekendu i zapraszamy wkrótce. Będziemy się widzieli po, i słyszeli po meczu z Barnsley. Cześć.
Dziękuję za dzisiaj, panowie. Fajnie, że wreszcie możemy być w dobrych nastrojach, pochwalić zespół, a nie załamywać ręce. Mamy z tyłu głowy poziom rywala, ale takie mecze też są nam potrzebne w tej jednak od dłuższego czasu bardziej szarej niż różowej rzeczywistości. Oby to był predyktor dobrego kierunku. Dziękuję wszystkim słuchaczom. Zachęcam, nawet jak macie inne zdanie, do komentowania, dyskutowania z nami, ale może nie nazywajcie tak od razu tutaj mojego serdecznego kolegi Patryka hejterem.
Dziękuję, Olku, za te słowa wsparcia, wzruszyłem się. <laughs> Natomiast dziękuję wam, panowie, za, za tą miłą rozmowę i w tych trudnych czasach dla kibica Manchester United łudźmy się po prostu, że będzie lepiej przy każdej możliwej okazji i, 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 i co? Słyszymy się po meczu z potężnym Barnsley, mam nadzieję, że, że też wygranym. I trzymajcie się, cześć!